drugiego listopada, godzina szesnasta zero zero to dzień, w którym startuje aukcja Krzysztofa Szkolnego. Unikatowa aukcja czterdziestu sześciu gołębi, które Krzysztof przygotował. My z nim w ogóle wspólnie wyselekcjonowaliśmy. Jest to na tyle unikatowa aukcja, na której zaprezentowane będą gołębie również z gołębnika rozpłodowego, które Krzysztof dla siebie specjalnie przygotował. Hodowcy, zapraszam Was do obejrzenia strony portalu PIGEBOOK, gdzie od go-, od godziny szesnastej drugiego listopada do czternastego listopada do niedzieli będzie trwała aukcja. Zapraszamy Was do obejrzenia tego filmu, no i zapraszamy po prostu do zobaczenia aukcji unikatowej, do której naprawdę się długi czas przygotowywaliśmy. Witamy serdecznie wszystkich hodowców w Polsce, hodowców i hodowczynie. Krzysztof Szkolny, czyli oddział zero trzysta pięćdziesiąt pięć Ząbkowice Śląskie, to oddział, w którym dzisiaj gościmy. Krzysiek jest znany Wam, ale przede wszystkim e, będziemy chcieli poruszyć kilka związanych tematów z wynikami, z tym, jakie Krzysiek tutaj w hodowli ma gołębie, bo Krzysiek, Ty nie zaprzestajesz zakupów i wiem, że po prostu cały czas dążysz do tego, żeby udoskonalać swoją hodowlę. Najlepszym tego przykładem może być nowa inwestycja, czyli gołębniki, e, roz-, gołębnik rozpłodowy.
Tak, witam wszystkich hodowców i hodowczynie. No, nie wiem, od czego tu zacząć. No, no, no jest tego dużo, tak.
Jest tego dużo.
No zacznę od tego, jeżeli chodzi o gołębie, no to tak jak mówiłeś, no co roku się coś tam szuka, dokupuje. Są to w większości gołębie, które tutaj w miarę pasują na tej, które mam u siebie w tej chwili. No i jeżeli je kupuję, no to też mocno sprawdzam to i musi to być gołąb, który jest po prostu jakiś tam poparty dobrym słowem od kolegów z zachodu, którzy też również bazują na tego typu gołębiach. No. I specjalizują się w takich lotach jak ja, powiedzmy, gdzie tam ten sprint u mnie jest mocny, nie?
M- możesz zdradzić, co było takim twoim nowym zakupem?
Nie mogę. <laughs> Nie mogę, no mogę tylko powiedzieć, że jedzie tu do mnie e, najlepsza lotniczka Holandii e, w gołębi młodych dwa tysiące siedemnastego roku. E, Jest to oryginalny gołąb Jana van de Pasza. Nie jest tajemnicą, że też lotuje tutaj tymi gołębiami. No i no, udało mi się tutaj ściągnąć tą, tą samiczkę.
Unikat.
Unikat. No to ona była w tym momencie do, do tej pory, jeszcze do, do przedwczoraj była w pipie.
w Pipa Breeding i była parowana z takimi gołębiami jak Beskitel, Kitel dwa, Beskitel dwa, przepraszam, i tak dalej, nie? No także gołąb ogólnie jest własnością mojego przyjaciela z Irlandii, Andy Quirk, który był zakupiony, ten gołąb był ogólnie w, w spółce razem z Lesem Greenem, nie? No ale udało się, żeby trafił tutaj, no i to jest, będzie tutaj, nie?
Wyobraźmy, wyobraźmy sobie hodowcy, hodowlę Krzysztofa Szkolnego. Ja e, pierwszy raz, kiedy tutaj za, przyjechałem do Krzyśka, to było jakieś cztery do pięciu lat wstecz. I wtedy ja naprawdę powiem szczerze, to co mogłem wtedy na tamten moment powiedzieć, to to, że to jest bardzo profesjonalna hodowla, która e, zakłada sobie jakieś cele i te cele osiąga. Ja, jakbyście sobie hodowcy obejrzeli mój pierwszy film, który kręciłem u Krzyśka Szkolnego, to do Krzyśka się śmiałem: Krzysiek, zobaczysz, na koniec sezonu będziesz miał taki napis Mistrz Polski. E, no i w sumie się nie pomyliłem. Krzysiek bardzo szybko dopiął swego. E, no i teraz inwestycja. Inwestycja, która no, robi wrażenie około stu dwudziestu pięciu metrów kwadratowych, gołębnik rozpłodowy, ale to jest gołębnik niestandardowy, bo jak rozmawiałem z tobą, projekt, który wykonujesz na najbliższe parę lat, to jest projekt genialny.
Znaczy genialny, no ogólnie za ten, z tym gołębnikiem, no to już zamierzałem od jakichś dwóch lat te, wybudować ten gołębnik. Wcześniej nie było na to czasu, bo jeszcze tam prowadziłem biznes w Anglii i tak dalej, także tak na pół gwizdka się bawiłem, jeśli chodzi o te gołębie. No teraz już do tematu podchodzimy naprawdę, po, naprawdę poważnie, chcemy lotować, chcemy się rozwijać, narzucać jakieś trendy również, no i pod to powstaje ten gołębnik. Będzie to gołębnik, w którym no niby, to, znaczy ogólnie wygląda to na duże, duże, dużą, jak to się mówi, dużą budę, czy tam duży, duży budynek, ale e, tak naprawdę gołębie, jeśli chodzi o rozpłód, chcę skracać, e, gdyż już mam tu mniej więcej wypracowane już te linie, które chcę prowadzić w przyszłych latach.
Budę.
I, e, no i no jest troszeczkę za dużo tych gołąbków i naprawdę fenomenalne gołębie, mogę powiedzieć, będą do zaoferowania na tej aukcji, która będzie teraz. I dokładnie takie same gołębie tutaj też zostają, bo rodzeństwo tych gołębi tylko w mniejszej ilości zostają tutaj. Część tych gołębi również będzie też na aukcji w Anglii, bo tam na wystawie tej angielskiej będziemy mieli taką publiczną aukcję, gdzie tam też około pięćdziesięciu gołąbków zabieram. Także no tak to będzie wyglądać. No. Skracamy trochę, ale gołębnik będzie rozbudowany, jest, jest budowany, no i jest tam, będzie tam miejsce dla gołębi, dla mnie i tak dalej. Także z domu mierzona też chcę wrzucić. <laughs> Jeszcze coś. Także no tak to wygląda.
Temat, temat ostatni, temat najbardziej istotny, kategoria A.
No.
Krzysiek, jesteś osobą, która już wylatała tytuł Mistrza Polski kategorii A. Jesteś osobą, która, no powiem, że masz to opanowane do perfekcji, z tego względu, że rok do roku pokazuje, że ten wynik jesteś w stanie utrzymać na bardzo wysokim poziomie. I teraz pytanie, jak sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy?
A czy sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy tak naprawdę chciałbym o nim kompletnie już zapomnieć, gdyż w dalszym ciągu, jak sobie pomyślę, to mnie po prostu nerwy biorą. No wszyscy wiemy, jak to się rozgrywało w Polsce w tym roku, no jak to z tymi lotami było, jedni lecieli, drudzy nie lecieli i tak dalej. No my żeśmy lecieli i tak naprawdę dwa moje najlepsze loty nie mogę wykorzystać do niczego. Tak naprawdę po tych lotach, tych pierwszych lotach moja kategoria była dwadzieścia osiem z hakiem, wylatane.
Czyli to jest tytuł bardzo wysoki na...
No, no mi się wydaje, że na ten rok to, to również by to było Mistrzostwo Polski, no i dlatego tego wyniku bardzo, bardzo szkoda, no bo e, mocno podchodziłem do tego, żeby jednak powtórzyć chociaż cokolwiek z tych trzech kategorii, które wylatałem, e, e, jeśli chodzi o Mistrzostwo Polski w tamtym roku. No i nacisk był mocny na właśnie na kategorię A, na te derby i, i na gołębie młode. No, z, mogę powiedzieć, że w tym A to się udało, prawie się udało, bo wiadomo, no, tych dwóch lotów nie mogę wliczyć. No ale trudno, wiesz, najważniejsze jest to, że wiesz, jednak e, upewnia mnie to w przekonaniu, że to, co tutaj robię, robię mm, dobrze i, i to wszystko jakoś tam się zazębia i tak naprawdę ten wynik dwadzieścia osiem, który wylatałem w tym roku, moje gołębie wylatały, to jest mój rekord taki życiowy, powiedzmy, w tej kategorii, nie? Bo takiego wyniku jeszcze nie miałem, jeśli chodzi o, o kategorię A. No i co mogę powiedzieć? No co, mistrzostwa, trzy mistrzostwa okręgu zdobyte, mistrzostwo kategorii A, mistrzostwo gołębi chyba rocznych, e, e, czy krótkodystansowych, bo tam dwie kategorie, bo już nie pamiętam dokładnie którą, ale chyba rocznych i e, gołębi młodych, nie? Do gołębi młodych też, no sezon był nieciekawy, ja przed samym, e, przed samymi lotami, dwa tygodnie przed lotami <laughs> wróciłem z wakacji, bo jednak wak- wakacje trzeba ten, no tutaj tato chodził gołębi, wróciłem od razu, wchodzę, gołębie, jest coś się dzieje, no jeszcze tu miałem taki mały problem, że po prostu, wiesz, gołębie zaszczepiłem na ospę i tylko część gołębi, bo po prostu ktoś przyjechał i ja zapomniałem o tym, że w ogóle szczepiłem te gołębie, tu wieczór się zrobił i tak dalej.
I gołębie były chore.
Pojechałem, na drugi dzień jechaliśmy na wakacje, pojechałem na wakacje, wróciłem z wakacji, wchodzę, gołębie, ospa. No i tak o, tu ospa, tu jakaś ornitoza, także wiesz, do lotów było sto, prawie pięćdziesiąt <clears throat> gołębi, a przystąpiłem dwudziestoma, do pierwszego lotu dwudziestoma trzema albo dwudziestoma pięcioma gołąbkami, no i, no i siadło tam, wiadomo, odbiło się tam te chyba sześć czy siedem pierwszych gołębi, tam prawie dziewięćdziesiąt procent w konkursie, ale no to nie można było powiedzieć, że to było latanie, bo to wiesz, jednak tam próbowałem wyciągnąć z tego gołębnika cokolwiek wyglądało na zdrowe i wkładać to na lot, nie? Także tak to wygląda. No. Ogólnie jeśli chodzi, wracając do gołębi dorosłych, no to wiesz, te wyniki ogólnie by były moim zdaniem dużo lepsze, czy w tym roku, czy rok wcześniej, jeżeli by było u mnie w oddziale więcej hodowców, bo no mówię, zostało nas bardzo mało, a, a wiesz, a w tym roku też nie wiadomo, jak to się rozwinie, czy, czy, czy to w ogóle mój oddział się utrzyma przy życiu, czy jak to będzie wyglądało. Wszystko zależy od tutaj, od obecnych władz i tak dalej, także no zobaczymy, co będzie, co przyniesie nowy rok. No.
Sezon aukcyjny dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest jeden z tych kolejnych sezonów, do którego bardzo mocno się przykładamy. E, aukcja. Aukcja Krzysztofa Szkolnego to aukcja, na którą na pewno wielu z Was czeka, ale my jako portal aukcyjny PIGEBOOK dokładamy do tego bardzo dużo serca. E, Krzysiek będzie or-, miał organizowaną u nas aukcję na portalu PIGEBOOK bardzo szczególnych gołębi. Na tyle szczególnych, że uważam, że to będzie aukcja naprawdę z bardzo dużym zainteresowaniem wśród hodowców. Krzysiek, aukcja, która będzie przede wszystkim miała kilka naprawdę gołębi szczególnych z gołębnika rozpłodowego, ale przede wszystkim będzie to aukcja, które będą mia-, na której będą się znajdowały gołębie z super, super inbredów.
Znaczy super inbredów, no ogólnie moim zdaniem to wszystkie te gołębie praktycznie są z gołębnika rozpłodowego, oprócz tych gołębi, e, które są z tego roku, aczkolwiek część ich rodzeństwa też jest, trafi też do mnie do rozpłodu. No co mogę powiedzieć, no jest, naprawdę gołębie są wyselekcjonowane, bo to były selekcjonowane tutaj, wiesz, nie rok, <laughs> czy tam dwa, tylko przez parę lat była selekcja. Kilka tych gołębi jest cztero-pięcioletnich, które naprawdę no pod względem budowy i pochodzenia, no to jest no naprawdę rodzynki, że tak powiem, nie? I budowy i w ogóle, nie? Część z tych gołębi praktycznie nie miała w ogóle u mnie młodych, bo to było tak, że wiesz, ja na przykład jak wychowywałem jakieś gołębie z gołębi z Gina na przykład, z Golden Prince'a i tak dalej, no to po prostu chowałem i zostawiałem to na wolierze i tam powiedzmy z jednego z dwóch chowałem tutaj do lotu, a reszta siedziała i czekała w kolejce, że tak powiem, nie? No to tak i robiły za mamki <laughs> nawet, nie? Także no naprawdę, czy to gołębie, jeśli chodzi o Gina, z Gina to naprawdę te gołębie, co tutaj będą do zaoferowania, to u, nawet u Gina już nie można kupić, bo to są jednak te gołębie, które ja sprzedaję teraz z Gina, no to u Gina są podstawowymi gołębiami w rozpłodzie ich powiedzmy kuzyni, czy tam rodzeństwo i tak dalej, nie? Eee, no, jeśli wspomniałeś tutaj o Beskitlu, no to tutaj też będę, jest tu chyba dwoje dzieci Beskitla, jest dwoje, dzie dwoje dzieci, czy jedno dziecko mojego dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć, mojego, moim zdaniem najlepszego gołębia, jakiego tutaj mam. Eee, będzie też z rodzeństwa drugiego asa Polski, czyli tego New Electro cztery dwa dwa dwa. Eee, będzie tu gołąb na przykład taki jak ten, jest to też super rozpłodowy, sprawdzony gołąb w rozpłodzie. Jest to ojciec najlepszej mojej młodej w tamtym roku, w kategorii F była dwudziestym piątym lotnikiem. Ten gołąb dał bezpośrednio prawie dziesięć, nawet tego nie liczę, powiem szczerze, bo minimum dziesięć razy pierwszy konkurs. Jego pełny brat jest u Dominika Palarskiego w rozpłodzie, Dominik ode mnie go zakupił, też same jedynki daje, także no, kapitalny gołąb.
Z linii Pitbulla też również. No nie wszystko też Pitbull coś, jak to się mówi, złoto, co się świeci.
Dokładnie, ja tylko...
Bo wiesz, jeżeli chodzi właśnie nawet o te Pitbulla gołębie, nie? No to ja też tu miałem dzieci Pitbulla u siebie, sprzedałem te gołębie, nie? Nie mogę powiedzieć, że nic po tym nie leciało, bo nie sprawdziłem, ale uznałem, że po prostu nie ma sensu szukać czegoś tam, jak wiesz, jeden, jednak te gołębie z linii Pitbulla od Robiego Wilmsa, e, czyli z e, brata z gniazda drugiego lotnika Belgii w sprincie, tu u mnie się super sprawdziły, nie? Także wiesz, no co więcej, no same perełki, no, no co.
Ja zaznaczę tylko bardzo ważną dla mnie rzecz. Każdy gołąb, dosłownie każdy jeden, który będzie się znajdował na aukcji portalu PIGEBOOK, jest zaprezentowany przez Krzyśka. Poświęciliśmy na to naprawdę dużo czasu, bo zależy nam na tym, żeby faktycznie aukcja, którą organizujemy dla Was, była to aukcja dopięta na ostatni guzik, żeby każdy jeden gołąb był dla Was zaprezentowany, pokazany i żeby każdy gołąb dla Was był po prostu taką wisienką na torcie, bo na tym, co nam zależy, to jest tylko to, żeby organizować aukcje szczególne, a w przypadku Krzyśka Szkolnego jeszcze mogę dodać taką ciekawostkę, że gołąb, który jest na pozycji, załóżmy, trzydziestej drugiej, mógłby spokojnie być gołębiem na pozycji pierwszej, bo to są takie gołębie.
No oczywiście. No tak, no jest ta grupa powiedzmy niecałych pięćdziesięciu czy tam pięćdziesięciu tych gołębi, no i naprawdę, no mi zależy na tym, żeby te, te gołębie naprawdę trafiły w dobre ręce, do dobrych hodowców, bo naprawdę można z tego coś wyciągnąć, nie? I wiadomo, mniej doświadczeni hodowcy, nawet jak wydadzą jakieś pieniądze, do, powiedzmy na dobrego gołębia, czasami nie są w stanie z tego gołębia wyciągnąć na maksa, bo, bo po prostu mają braki wiedzy, czy tam mniejszy talent, nie? Ale mówię, no gołębie, każdy z tych gołębi, no to jest naprawdę selekcja, selekcja i super ptaki, nie? O tyle mogę powiedzieć, nie?
Największym, największym zainteresowaniem dla Was będzie to, e, może inaczej, największym takim e, punktem zaczepienia e, aukcji Krzysztofa Szkolnego to będzie taki, e, taka kwestia związana z zeszłym sezonem, czyli sezonem dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a aukcją Krzysztofa Szkolnego znany użytkownik u nas na portalu e, o, użytkownik, o nazwie użytkownika Hitler chyba, to jest twój przyjaciel, który kupował gołębie na, na por-, przy,
Znaczy kolega, tak, no przyjaciel, do przyjaciela to wiesz, przyjaciół to ja mam na cmentarzu, jak to się mówi, <laughs> ale, ale ogólnie dobry kolega, e, mocno zainwestował w gołębie Mariuszek, e, tak, kupił bardzo fajne gołębie tutaj u mnie, można powiedzieć, naprawdę super ptaki.
Krzysiek. Bardzo mocno, bo wykupował najlepsze gołębie.
E, troszeczkę tam, wiesz, byłem też u niego, przerabiliśmy troszeczkę tam ten gołębnik, który on tam miał, troszeczkę tam małe podpowiedzi, no i poleciał w tym roku na młode i myślę, że ma rewelacyjny wynik na młode, bo chyba będzie albo drugi, albo na pe- albo drugi, albo trzeci, albo pierwszy, nawet nie wiadomo, jak to się tam rozwinie, nie?
Trzeci w Polsce.
Ale no jest z tego bardzo zadowolony.
Właśnie
Ogólnie mam kilku chłopaków, którzy naprawdę jestem szczęśliwy z tego powodu, bo różnie ludzie mogą sobie tam gadać. I chłopaki, którzy czy mają ode mnie gołębie, zresztą chłopaki w Polsce wiedzą, że do mnie można zadzwonić w każdej, ja nikomu nie odmawiam. Tu nie trzeba kupować gołębi, żeby się coś dowiedzieć i dostać jakąś informację.
E, I cieszy mnie to, że w tym roku tym ludziom, co pomogłem, którzy lecieli nawet na Goldbirda karmie czy na produktach, nie, no to w dziesiątce w Polsce na młode, no będzie ze czterech, trzech, czterech na pewno, nie.
I wiecie, hodowcy, o co tak naprawdę nam najbardziej chodzi?
Także to mnie cieszy, ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego, bo jednak ta pomoc, wiesz, to się sprawdza, ten system, który ja stosuję u siebie, e, gdzie wielu, gdzie wielu ludzi, powiedzmy, w Polsce neguje te moje wyniki i tak dalej, z tego, że względu, że tu jest mało hodowców w oddziale i tak dalej, i tak dalej.
Przeniesiony do innych...
Nie patrzy na to, jaki tu jest materiał i na, na to, jakim ja jestem hodowcą, ale to, co ja pomagam ludziom, i czyli tą, ten system, który używam tutaj u siebie i produkty, i karma, sprawdza się w każdym regionie Polski, dlatego no co tu więcej dodawać, no i tyle.
Ja powiem szczerze, bardziej mi e, chodziło o taki podpunkt tego, żeby pokazać hodowcom, my jako portal aukcyjny PIGEBOOK jeździmy do wybitnych hodowli, hodowli takich, których e, mógłbym powiedzieć, że sam chciałbym mieć z tych hodowli gołębie w swoim gołębniku lotowym czy rozpłodowym. Ale przede wszystkim chcę zaznaczyć jedną rzecz. Jeżdżąc do takich hodowców i organizując dla nich aukcje, nigdy e, przez okres ostatnich czterech lat nie robiliśmy tak zwanych takich statystyk naszego portalu aukcyjnego PIGEBOOK, ile gołębi sprzedaliśmy, a ile gołębi uzyskały e, faktycznie wyniki na skalę okręgu czy na skalę ogólnopolską. I dla mnie e, teraz takim punktem na pewno bardzo istotnym na najbliższy czas portalu aukcyjnego PIGEBOOK będzie to, żeby hodowcy, którzy zakupują u nas na portalu gołębie, mieli przede wszystkim później takie adnotacje, wysyłając do nas, jakie wyniki na tych gołębiach też między innymi osiągnęli. Bo jeżeli mamy takiego hodowcę, który w zeszłym roku na portalu PIGEBOOK zakupił gołębie, a w tym roku jest, to co mówimy, najprawdopodobniej drugim albo trzecim hodowcą w Polsce, no to hodowcy dla mnie to jest przede wszystkim wielkie, e, wielkie podziękowanie właśnie i wielkie podziękowanie dla Krzyśka i hodowców, którzy potrafili przygotować materiał godny temu, żeby taki hodowca wylatał wynik.
Tak, no ale ogólnie to jest tak, że wiesz, no, no, można stworzyć taki, taką bazę danych, żeby sprawdzić sobie i tak dalej, no ale też nie każdy hodowca chce powiedzieć prawdę skąd ma i nawet mnie okłamują hodowcy, bo na przykład miałem taki przypadek, że trzy lata temu hodowca kupił ode mnie dwa gołębie, no i ja sam zadzwoniłem, bo wiedziałem, jakie gołębie kupił, wiesz, to, to były dobre ptaki, nie?
No wiesz, o to nam chodzi.
Znaczy bardzo dobre ptaki i zadzwoniłem się zapytać, e, czy to w ogóle coś z tego, wiesz, e, się sprawdziło i tak. No to mi powiedział, że nie, że to szajs i tak dalej, nie? No ale w tym roku zadzwonił do mnie, wróci i pyta się, czy mam jeszcze z tych samych linii, co kiedyś on tam kupił u mnie i ten, nie? No ja mówię, no to czekaj, sprawdzę i ten. No i sprawdziłem, mówię, no kurde, to z tych gołębi, co on powiedział, że tam nic mu to nie leci, nie? No i dzwonię do niego z powrotem, mówię, słuchaj kolego, no ale e, mówiłeś mi, że nie lecą. To nie, ja nic nie gadałem, to one to gołębie super lecą, panie Krzysztofie, super, to, to, tego. Ja mówię, no to kurde, no to zastanów się, i teraz wiesz, no to jest ta, to, to jest to, wiesz, no jednak to hodowcy muszą chcieć powiedzieć, to raz, dwa, no ma, no, no tak to jest, no.
Także, także hodowcy, pozdrawiamy, dobry lot. Przede wszystkim zapraszamy Was na aukcję Krzysztofa Szkolnego, to co mówimy, pięćdziesiąt kilka gołębi, ale bardzo, bardzo szczególnych. Krzysiek, Tobie wielkie, wielkie dzięki.
Nie ma za co. No mam nadzieję, że to się uda, także mówię, no zależy mi na tym, żeby te gołębie trafiły w dobre ręce, bo powiem szczerze, e, sam Łukasz wie, no kurde, ja chodzę tylko tu mówię, kurde mole, kurde mole, no wiesz, no naprawdę są super ptaki i tyle, no co mogę powiedzieć, no jeżeli ja sprzedaję, to jest jeden, to jest jeden z lepszych rozpłodowców u mnie w gołębniku, no, no co mogę powiedzieć, no jak takie gołębie idą na sprzedaż, a jego pokroju gołębi tutaj jest więcej na sprzedaż, tak, jeśli chodzi o aukcję, nie?
No skracamy to, no zostawiam sobie troje rodzeństwa jego, czworo, przepraszam, no jeden musi iść, no, no także... Numer gołębia to jest pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt dziewięć z osiemnastego roku, zero trzy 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 oddział. No bo tu też chcę nawiązać właśnie do tego, bo też hodowcy się mnie pytają, dlaczego e, u mnie jest taka, tyle numerów różnych, jeśli chodzi o oddział, nie? No ja biorę obrączki z kilku źródeł, z tego względu, że po prostu jeżeli mój gołąb na trzysta pięćdziesiąt pięć ginie, to już nie, to już nie wraca. A przekonałem się po dwóch latach obrączkowania różnymi obrączkami i zakładając <laughs> różne numery telefonów, że jednak hodowcy puszczają te gołębie, te gołębie wracają, wiesz, no to także, no głównie chodzi o łapacze, nie?
Dokładnie.
Dlatego tutaj ta, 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 taki system ubrałem o siebie, że po prostu no, z trzech czy czterech oddziałów nawet biorę obrączki i, i po prostu mieszam to i ich obrączkuję młodo, no tak to wygląda, nie?
Dobry lot hodowcy, pozdrawiamy i zapraszamy przede wszystkim do udziału w aukcji. Kto jest zainteresowany, wchodźcie na portal PIGEBOOK. Dobry lot.
Dobry lot, pozdrawiam wszystkich, udanych zakupów.